Hejka, tu Asia Twaróg i Glamour Sound On. Dziś moim gościem jest Krzysztof Zalewski.
Cześć.
Bardzo mi miło. Spotykamy się w bardzo fajnym momencie, ponieważ właśnie wydajesz swoją kolejną płytę Z głowy i zastanawiam się, wiem, że każdy album, każdy projekt jest na pewno ważny, ale pokuszę się o stwierdzenie, że ten jest wyjątkowy, ponieważ jest bardzo mocny i bardzo też osobisty. Jak ty do tego podchodzisz i jakie emocje ci towarzyszą w związku z premierą?
Ja wiem. No jest najważniejszy, bo jest ostatni, to tak chyba do tego podchodzę. Czy jakieś emocje mi towarzyszą? No, kiedyś było trochę inaczej. Jeszcze za czasów, kiedy może nie wydawałem płyt i faktycznie ten moment premiery był <clears throat> niezwykle istotny i liczyło się tam później, ile egzemplarzy kto kupił. W tej chwili wydanie płyty jest tylko asumptem do tego, żeby grać koncerty tak naprawdę. I nie tyle zachęcam ludzi do kupowania, co po prostu do tego, żeby poświęcili mi te 45 minut i posłuchali mojej płyty. Co wiadomo, że no jest to poważna prośba, no bo to jest waluta tak naprawdę najcenniejsza w życiu, czas właśnie. Ale o dziwo jakoś nie towarzyszą mi mocne emocje. Ja tą płytę skończyłem nagrywać w lutym, więc dla mnie to już jest zamierzchła przeszłość tak naprawdę.
A który z tych etapów swojej, no też twórczości i tworzenia płyty i też tego, co po, jest dla Ciebie najfajniejszy albo najbardziej istotny? Praca nad materiałem, właśnie premiera, czy może właśnie te koncerty, o których też wspomniałeś?
Koncerty zawsze. Płyty nagrywam tylko po to, żeby mieć pretekst do zagrania koncertów, no bo nie można serwować ludziom w kółko tych samych piosenek, bo się znudzą. Więc tylko po to to robię, żeby móc grać koncerty. To jest najpiękniejsza część mojego zawodu. I nie mogę się doczekać już. Widzimy się w listopadzie i w grudniu na wielkich halach. Mam nadzieję, że będziecie tam. No i będzie grubo. Będziemy robić spektakl, będziemy robić mszę, będziemy celebrować. Będziemy działać wbrew zimie.
Potrafisz celebrować tak ogólnie i cieszyć się właśnie tymi nowymi projektami, czy na przykład masz już w głowie coś, co dalej nadejdzie?
Szukam riffów jakichś, szukam melodyjek, zapisuję sobie na dyktafonie kolejne pomysły. Wiem, że przyjdzie taki moment, że będę potrzebował kolejnej piosenki albo przyjdzie ten moment, że trzeba będzie ich napisać więcej i wtedy sięgam do tych swoich rozmaitych bibliotek i często znajduję tam jakieś perełki. Nie wiem jeszcze, co będzie następnego. Bo pomysłów na melodię myślę, że mam sporo pomysłów na riffy, nawet jakiś tu fragment tekstu się gdzieś pojawi. Natomiast no, chciałbym, żeby następny projekt też był jakoś taki wyrazisty dosyć, więc nie wiem, czy poszukam alterego jakiegoś, czy następny projekt powinien być jak plaster, który będzie koił, wiesz, rany, niepokoje i będę niskim głosem opowiadał jakieś legendy o tym, jak to świat zmierza w dobre miejsce. Czy wręcz przeciwnie, właśnie pójdę, wiesz, w rap z towarzyszeniem orkiestry symfonicznej. Zobaczymy. Na razie priorytetem moim jest dzisiejszy dzień, bo dzisiaj mamy koncert taki mały, premierowy dla garstki fanów i dziennikarzy, a tak naprawdę no już w głowie szykuję się na te koncerty listopadowe i grudniowe.
Myślę, że masz pełne prawo jeszcze nie wiedzieć, co będzie dalej i też właśnie cieszyć się z tego, co jest teraz i w pewnym sensie to też doceniać.
Mhm. No tak, teraz jest ten moment taki, że można sobie pozwolić na pewnego rodzaju lenistwo, w sensie ja mam dużo zajęć, niezależnie już od tego, czym się zajmuję, to mam dużo zajęć, ale tak, no chwilowo nikt nic ode mnie nie chce, że musisz skończyć piosenkę tam do końca września czy października, więc na chwilę mogę sobie po prostu, wiesz, pisać piosenki do szuflady tak dla czystej przyjemności.
Na tym albumie rozliczasz się niejako ze swoją przeszłością i zastanawiam się, czy ten artystyczny ruch to jest konsekwencja jakiegoś rozliczenia czy podsumowania, którego dokonałeś sam wcześniej w życiu prywatnym, czy może jakby początek tej drogi i też jakiś przyczynek do właśnie robienia tego prywatnie, do godzenia się z tym, co było.
Mhm. Nie wiem. Jest sporo osobistych wątków na tej płycie na pewno. I to wynika z faktu, że trochę analizując moje teksty doszedłem do wniosku, że są przegadane i czasami nie wiadomo, co autor miał na myśli, więc chciałem powiedzieć coś ludziom bardziej wprost. No a po drugie, miałem jakiś taki wyboisty okres w życiu, więc to odbija się w twórczości na pewno. Też próbuję trochę ubarwiać rzeczywistość, nie wiem, w piosence Edith Piaf, mimo że mam, wiesz, sporo za uszami i na sumieniu, no to przewrotnie śpiewam, że niczego nie żałuję, ale jak się wsłuchasz, to śpiewa to smutny facet, więc jednak chyba trochę żałuje. A tylko zaklina rzeczywistość wokół siebie. Ewentualnie po prostu jest to taka Trochę smutna konstatacja, że niezależnie od tego, co się wydarzyło, no to nie mamy wyjścia. Musimy się pogodzić z przeszłością, bo nie mamy absolutnie żadnej możliwości, żeby ją zmienić, więc w tym sensie żal jest nieuzasadniony, niepotrzebny, nieproduktywny, nic nie wnosi. No tak, trochę autoterapeutyczna płyta, trochę po prostu poszukiwanie jakiegoś nowego środku wyrazu, trochę tak, trochę zwyczajnie taki czas w życiu, że no musiało to znaleźć odzwierciedlenie w piosenkach, może nieco bardziej emocjonalnych.
Nie bałeś się odkryć przed fanami i fankami aż tak bardzo?
Nie, no bez przesady. Każdy, wiesz, przeżywa te same rzeczy, więc ja tu nie, wiesz, nie przyznaję się do jakichś przestępstw, wiesz, ściganych prawem. Nie handlowałem koksem wiesz, w Kolumbii, żeby mnie teraz mieli wsadzić za to do więzienia, że o tym śpiewam. Więc to są tak naprawdę zupełnie przyziemne i takie pospolite, rzekłbym, sprawy.
A czy jest coś, czego boi się Krzysztof Zalewski?
Zdarza mi się, no jak każdy mam jakieś swoje lęki, mam, wiesz, lęki, że nie dowiozę, że nie wykorzystam potencjału, że na łożu śmierci stwierdzę, że wiesz, popełniłem straszne błędy i mogłem lepiej. Wiadomo. Boję się pewnie o przyszłość świata i ojczyzny mojej bardziej ze względu na mojego syna niż na mnie. Ja już mam takie wrażenie, że ja jestem w drugiej połowie meczu, ja już swoje, wiesz, przeżyłem, więc jest okej. Natomiast no, bo boję się o przyszłość, w jakim świecie przyjdzie żyć mojemu synowi, kiedy będzie dorosły. Boję się, czy wybory, których dokonałem w życiu, były, wiesz, słuszne, ale tak dzisiaj, tak jak siedzę tutaj, teraz, to niczego się nie boję.
Mówi się, że co cię nie zabije, to cię wzmocni.
Mhm.
Czy z twojej perspektywy trudne doświadczenia cię wzmocniły i ukształtowały, czy może nie ma sensu doszukiwać się czegoś więcej w po prostu cierpieniu?
To zawsze medal ma dwie strony, no. Z jednej strony, co cię nie zabije, to cię wzmocni, z drugiej, co cię nie zabije, nie pozwala żyć, no, jak śpiewał poeta kiedyś. Wiesz, no, ciężkie doświadczenia kształtują charakter, a z drugiej strony kładą się cieniem na, wiesz, na późniejszym życiu i trzeba sobie u terapeuty później te traumy rozpracowywać, więc wiesz, kij ma dwa końce po prostu.
A czujesz dumę w związku z tym, kim dzisiaj jesteś i jaką pracę wykonałeś, żeby być w tym miejscu, w którym jesteś, nie tylko jako artysta, ale też jako człowiek?
Mhm. Dumę.
Nie pokusiłbym się o takie górnolotne, duże słowo. Momentami czuję zażenowanie sobą, momentami czuję dumę. No to jest miks jakby uczuć. Każdy człowiek i ja również, wydaje mi się, składa się z paradoksów w dużej mierze i jakichś sprzeczności. Więc trochę jestem dumny, tak, trochę jestem wdzięczny tak naprawdę, że jakimś cudem udało mi się suchą nogą dotrzeć do tego miejsca i to z, wiesz, całkiem przyzwoitym dorobkiem, bagażem doświadczeń, nie wiem, zasobami. Więc taki, wiesz, jest okej, no, nie pękam z dumy na swój temat, ale też nie mam poczucia, że zmarnowałem życie, więc jestem w takim zdrowym miejscu, wydaje mi się.
A lubisz tworzyć podsumowania i wyliczać sobie, że to zrobiłem dobrze, to zrobiłem źle na różnych etapach swojego życia?
Nie. Może powinienem, może to jest dobra metoda, żeby uniknąć tych samych błędów w kółko. Staram się łapać pod koniec dnia takie momenty, jakby jakieś takie podsumowanie dnia lubię sobie zrobić, gdzie na przykład, wiesz, udało mi się zachować dobrze i tak jak należy, a gdzie straciłem nerwy i zachowałem się niefajnie i może, wiesz, trzeba pilnować takich momentów, nie? I baczyć na różne triggery, które, wiesz, mogą mnie wytrącić z równowagi. Ale tak w szerszej perspektywie to jest znowu, wiesz, bicie do tej piosenki Edith Piaf, no. Tak samo chociażby na tej płycie, no wiem, że mogłem zrobić parę rzeczy lepiej. Słuchając jej wiem, że wiesz, tutaj można było skrócić, tutaj można było zmienić werbel, tutaj można było zmienić wers, tutaj, no wiesz. Ale zrobiłem najlepiej, jak umiałem w tamtym momencie, więc sobie odpuszczam, nie? Więc chyba bottom line, wiesz, sedno jest takie, żeby pod koniec dnia zapytać się, czy wiesz, czy zrobiłem najlepiej, jak umiałem, czy się postarałem, czy odpuściłem, wiesz, i dałem jakby życiu przejąć kontrolę. Więc jeżeli dołożyłem wszelkich starań, to mogę sobie odpuścić, no. A jeżeli nie, no to też takie, wiesz, biczowanie nie ma sensu, tylko raczej świadomość, że tak, zgrzeszyłem, zrobiłem straszny błąd, ale wiesz, no jedyne co mogę zrobić, to starać się nie powtórzyć go dzisiaj, jutro, nie?
Plus te rzeczy, o których wspomniałeś, to też takie trochę detale, więc to też normalne, że jak już coś zrobimy, to włącza się gdzieś tam, wiesz, wewnętrzny krytyk i zawsze znajdzie coś, co można by było poprawić i myślę, że jakiej pracy byśmy nie wykonali, to nie wyzbędziemy się tego do końca i chodzi po prostu o to, żeby gdzieś tam się z tym pogodzić też.
Mhm. No tak, no i zaakceptować siebie, wiesz, takiego jakim jestem, no nie wiem, odpalam numer z głowy, myślę sobie, że jest okej, a potem odpalam NASA, wiesz, New York State of Mind, myślę, co ja w ogóle robię, z czym ja się mierzę w ogóle, po co trzeba się było zająć, wiesz, nie wiem, garncarstwem.
Odpalam, nie wiem, Kochaj czy inną piosenkę, wiesz, a potem włączam Michaela Kiwanukę albo Jeffa Buckleya i sobie myślę, stary, z kim ty tańczysz w ogóle, po co ty się tym zajmujesz? No jak nie garncarstwo, to chociaż, wiesz, nie wiem, metaloplastyka, może tu by ci lepiej poszło. Po co? No z drugiej strony, wiesz, jakby trzeba się cieszyć tym, co jest, no. Najważniejsze, że wiesz, że jak gram te numery z moimi chłopakami z zespołu, to mam frajdę po prostu,
To jest super.
więc to jest najważniejsze, no bo jak ja mam frajdę taką autentyczną, szczerą, no to jest szansa, że kogoś tym zarażę pod sceną i będziemy to wspólnie śpiewać i jeszcze podbijemy to wrażenie.
A myślisz czasem, niekoniecznie w kontekście garncarstwa i tak dalej, ale też okej, żeby czasem rzucić muzę i po prostu zająć się czymś zupełnie innym, albo nawet nie zajmować się niczym, bo...
O Jezus, nie zajmować się niczym, to chyba jakiś koszmar, to piekło musi tak wyglądać. Nie wyobrażam sobie, to jest najgorszy jakiś koszmar, żeby robić nic.
Mhm.
To jest najgorszy koszmar. Nie, nie, żeby rzucić muzykę, nie. Nawet jeżeli mam takie, wiesz, krytyk wewnętrzny przejmuje kontrolę i wmawia mi, że jestem nic nie warty i że to, co robię, nie ma kompletnie sensu. No to po pierwsze na jakimś poziomie wiem, że to nieprawda, bo jednak coś umiem i wiesz, i mam momenty, że jestem niezły. Ale przede wszystkim ja to kocham, ja to z tego czerpię największą radość, więc dlaczego miałbym ją sobie odbierać? Czasami myślę sobie, że fajnie mieć jakieś hobby po prostu, wiesz, coś innego. No to teraz trochę tam się raz na rok mniej więcej wchodzę na jakiś plan filmowy i tam się bawię, wiesz, w aktora, chodzę na lekcje jakieś. No po to chyba, żeby też wyjść ze strefy komfortu, żeby właśnie zmierzyć się z czymś, czego nie umiem i trochę się, wiesz, nauczyć w trybie jakimś takim przyspieszonym. Ale może jeszcze poszukam jakiegoś hobby, no bo wiesz, tam uprawiam różne sporty, ale to trudno powiedzieć, żeby to było hobby, bo to najbardziej lubię w treningach, jak już jest po. To jest tak, jak mi ktoś opowiada tam, nie wiem, haju biegacza, wiesz, że jak biegniesz, to jest nagle takie endorfiny, no więc ja próbowałem tego. Ja akurat nie lubię biegać, no ale próbowałem.
Jezu, ja nienawidzę biegać również, więc...
I rzeczywiście euforia następuje w momencie, kiedy już mogę przestać.
Mhm.
I już mam to za sobą i już nie muszę się mordować dalej. To wtedy rzeczywiście jest super. Więc ze sportami trochę tak mam, że wiesz, że ja to robię, bo wiem, że mi to robi dobrze na głowę, że potem jestem szczęśliwszy, świat wygląda piękniej, natomiast no nie powiem, żeby, wiesz, żeby to była jakaś wybitna przyjemność, okładanie się po twarzach na ringu albo tam wyciskanie ciężarów. Po prostu wiem, że jak to zrobię, to będę się czuł dużo lepiej, więc dlatego to robię. Więc może jakieś, nie wiem, czym mógłbym się zająć jeszcze. No, coś wymyślę.
A w kontekście sportu, ale nie tylko, lubisz rywalizację?
Mhm.
Czy lubię? Nie lubię. W sensie jestem bardzo, jak to się mówi, competitive. No, bardzo jestem taki rywalizujący. Śpiewałem, że życie to nie zabawa, tylko zawody i to jest niedobra cecha charakteru. To jakby czasami psuje całą radość, nie?
Mhm.
Zamiast się cieszyć z tego, co mam, to wiesz, to się frustruję, bo tamten ma więcej, więc ja muszę go dogonić. To bez sensu, więc z tego się staram leczyć, nie? Że jednak życie to nie są zawody, to nie jest konkurs i muzyka to też nie jest konkurs. Jakoś powoli dochodzę do tego jakoś na takim głębszym poziomie. Żeby odpuścić, wyluzować po prostu i się nie ścigać.
Najtrudniejsze są chyba te wyścigi, w których startuje się z samym sobą.
Ze sobą, tak, oczywiście. No i to jest, co jest zawsze i ma to no, z dobre i złe strony, jak śpiewał Robert Brylewski świętej pamięci. Ambicja to twoja szalona religia i to ma, wiesz, gdyby nie ta jakaś przegięta ambicja, to pewnie nie chciałoby mi się tak bardzo, wiesz, spalać na scenie, tak dużej uwagi poświęcać, nie wiem, w studio, tyle czasu spędzać w sali prób. A z drugiej strony, wiesz, miałbym pewnie większą frajdę z życia, bo mógłbym odpuścić sobie i wiesz, i ten, ale dochodzę do tego, no. Mówię, to jest taki złoty środek. Zrobić najlepiej jak się da i tyle, no. Widocznie, rozumiesz, no jestem jaki jestem. Jeżeli poświęciłem tyle, ile mogłem energii, to jest okej, no. Ważne, że nie odpuściłem, a że wiesz, że Michael Kiwanuka jest zdolniejszy ode mnie, no to jest i w porządku i chwała mu za to, wiesz. I to jest okej.
A co jest twoją religią? Muzyka?
No jest taka teoria, że cały wszechświat jest muzyką, że wszyscy jesteśmy drganiem fali tylko. Więc idąc tym tropem, to pewnie tak, ale co jest moją religią? No ja nie udało mi się być ateistą, mimo że próbowałem, więc ja wierzę w jakąś siłę wyższą, w jakiś wyższy porządek, ale nie rozstrzygam natury tejże siły. To święty Augustyn powiedział, że wiesz, co tam, że żeby zrozumieć tam istotę Trójcy Świętej, to tak jakby łyżeczką, wiesz, ocean jakby przełożyć, nie? Więc ja nie piję w ogóle do religii katolickiej, ale do ogólnie tam pojęcia jakiegoś, wiesz, absolutu, siły wyższej. Ja nawet nie staram się tego, wiesz, pojąć i nie zastanawiam się nad tym, po prostu gdzieś tam głęboko w sercu czuję, że jest jakiś wyższy porządek, czy to jest zbiorowa nasza świadomość jakaś, czy jest to, wiesz, duch kosmosu, obojętnie, jakby coś jest i to mi wystarczy, żebym wiedział, że jest coś większego ode mnie i coś, przed czym mogę pochylić głowę, wiesz, i trochę pokory w sobie wyzwolić, nie?
Mhm.
To pomaga.
Potrafisz się sobą zaopiekować?
No zdarza mi się jakoś, wiesz, już na tym etapie, jak mam 4 dychy i dziecko, to jest to wymóg, nie? Że muszę pamiętać o tym, żeby, wiesz, dobrze zjeść, żeby pilnować snu, żeby nie przeginać w momencie, kiedy, wiesz, nie wiem, czuję, że łapie mnie przeziębienie, to już nie iść wtedy, wiesz, na siłownię, tylko właśnie zrobić sobie małą drzemkę. Tego typu rzeczy, no. Żeby pamiętać o jakichś takich priorytetach, no chociażby właśnie z tego powodu, że wiesz, no mam odpowiedzialność wobec mojego syna, więc muszę zadbać o siebie, żeby móc mu coś dać. I mam odpowiedzialność wobec moich słuchaczy, moich fanów, że wiesz, jak przyjdą koncerty, to muszę być w dobrej formie po prostu, nie? Po to, żeby móc im dać dobry spektakl.
To trochę można porównać do zakładania maski tlenowej w samolocie.
Tak, najpierw sobie, potem dziecku, pewnie, że tak.
Dokładnie. Sporo gadamy dziś o emocjach i zastanawiam się, czy ty nie tylko jako właśnie artysta, ale też mężczyzna, człowiek, osoba, czy ty zawsze potrafiłeś o nich mówić wprost i głośno o tym, co czujesz, czy musiałeś się tego na jakimś etapie nauczyć, albo może to przyszło po prostu samo do ciebie?
Mhm. Mhm. Wydaje mi się, że ja nie miałem jakiegoś problemu z mówieniem o emocjach. Problem polegał chyba bardziej na tym, że... Bo mężczyźni często są poblokowani i w ogóle, wiesz, nie umieją nazwać tych emocji, że emocje są dwie, jest, wiesz, pożądanie, to są jakby dwie takie męskie emocje podstawowe. Ja chyba nie miałem problemu z mówieniem o emocjach, może dlatego, że wychowała mnie mama i jakby duży mam pierwiastek kobiecy w sobie. Ja chyba większy problem miałem po pierwsze z kontrolą emocji, nadal to mam, że z regulacją emocji, a po wtóre czasami mylnie je chyba interpretowałem. To dopiero do mnie dotarło, jak mój syn ma taką książkę Uczuciometr i tam są różne emocje i jest, wiesz, można, jakie jest natężenie pokazać. I kiedyś strasznie się zdenerwował, bo czegoś tam mu zabroniłem. Nie chciał ze mną gadać i w końcu ten uczuciometr przyszedł, wiesz, na pomoc i mówię, to pokaż mi, czujesz złość, tak? I on wziął tą strzałkę i okazało się, że nie, on wskazał, że na smutek. On był smutny. I ten smutek jakby, wiesz, zewnętrznym jego objawem była jakaś taka wściekłość czy coś, ale to nie szło ze złości, tylko szło ze smutku, wiesz, więc...
To w Sopranos dr Melfi mówi, że depression is a rage turned inwards. Depresja jest wściekłością skierowaną do wewnątrz, więc czasami można pomylić właśnie smutek ze złością, nie? I myślę, że wielokrotnie mi się to zdarzało, że jak byłem bardzo smutny, to nie wiem, nie chciałem się przed sobą przyznać, przed światem, więc wiesz, zakładałem temu smutkowi maskę wściekłości na przykład, nie?
Bo pozornie to bardziej męskie.
Może dlatego, no.
A masz takie poczucie, że przynajmniej do niedawna społecznie nie było takiego przyzwolenia na właśnie, nie lubię słowa słabość, ale na jakieś pokazywanie emocji, że musieliśmy trzymać gardę, szczególnie faceci, którym na tę wrażliwość do końca nie pozwalano.
Mhm. No tak, no świat się zmienia i coraz częściej pewnie. Z jednej strony, wiesz, wiekuisty patriarchat i przywileje mężczyzn, wiesz, w 3/4 w ogóle działalności na świecie, czy tam, nie wiem, w 90%. Wyższe zarobki, wiesz, niedopuszczanie kobiet tam do różnych stanowisk i tak dalej, i tak dalej. No a z drugiej strony właśnie to, że wiesz, skoro faceci mają ze sobą rywalizować i jest to jakieś takie stadne po prostu bicie się o to, kto jest samcem alfa, no to nie wolno pokazywać słabości, więc nie wolno pokazywać uczuć, co znowu, wiesz, powoduje, że no statystyki są jakieś straszne, że tam do... Nie chcę tutaj bzdur gadać, ja to oczywiście powtarzam gdzieś tam z głowy, z internetu, ale że nie wiem, w Anglii robili jakieś badania, że do 35 czy do 40 roku życia więcej mężczyzn, wiesz, umarło w wyniku samobójstwa niż w wyniku raka czy jakichś, wiesz, chorób serca, nie? Więc to jest druga strona medalu. No ale szczęśliwie mówimy o tym, nie? I no tak samo jak ważne jest równouprawnienie, tak samo, wiesz, no właśnie równouprawnienie działa też w drugą stronę, że fajnie, żeby nie było tej stygmy, no, żeby faceci mogli gadać o tym, że jak jest im smutno, jak, wiesz, czują jakiś stan, wiesz, nie daj Boże, depresyjny, to żeby nie bali się powiedzieć o tym głośno i poprosić o pomoc, nie? Zadzwonić do przyjaciela nawet, wiesz, pójść do lekarza, do psychoterapeuty, nie ma w tym, wiesz, nic złego, no. Ja uważam, że wiesz, proszenie o pomoc jest też objawem właśnie odwagi jakiejś takiej i siły, no, że wiesz, no to jest ten paradoks znowu, że żeby przyznać się do słabości, to wymaga siły, nie?
I siły.
No bo jednak odsłaniasz się przed światem, wiesz, pokazujesz swoją bezbronność, ale dzięki temu możesz, wiesz, możesz sobie pomóc, możesz się uratować, więc wiesz, no ja też gdzieś tam w związku z jakimiś uzależnieniami czy coś musiałem dojść do ściany i w końcu przyznać, że sam nie dam rady, że jestem za słaby, że potrzebuję pomocy, nie? I to, wiesz, dzięki temu moje życie jest dużo lepsze teraz, więc w sumie fajnie tak, że o tym mówimy, no, że to jest...
Że to już wystarczy tej maski, no nie na mieczami, wiesz, pod Grunwaldem, więc jakby już nie musimy udawać, że jesteśmy tacy super twardzi.
A masz poczucie, że trochę na naszych oczach kreuje się nowy wzorzec męskości?
Übermensch się kreuje. Właśnie nie wiem. Na razie strąciliśmy z piedestału ten stary wzorzec.
Mhm.
Gary Cooper, the strong, silent type, where is he? To już jego nie ma. A gdzie jest ten nowy wzorzec? No trochę chyba go brakuje. Myślę, że mężczyźni też mogą czuć się zagubieni w tym sensie, że wiesz, że właśnie ten milczący, twardy typ okazuje się, że jest postacią mityczną, a wiesz, a nie bardzo mamy kogoś w zamian, wiesz, że to kobiety są teraz silne i rządzą światem i to one noszą zbroję i trochę tak nie wiemy, gdzie się podziać, nie?
Mhm.
No ale dojdziemy do tego, wiesz, poradzimy sobie, albo po prostu roboty nas wykończą wszystkie i nie będzie w ogóle problemu. Roboty będą, wiesz, obojnacze, tak jak ślimaki i sobie poradzą. No.
Roboty nie mają emocji, a to ogromna siła mieć te emocje.
Wiesz co, no roboty nie mają emocji, może bo my je mamy. Jak już nas nie będzie, to tak jak w piosence Roboty śpiewam, wiesz, roboty będą się musiały kochać. No, Ziemia nie wytrzyma bez, wiesz, wszechświat nie wytrzyma bez miłości, więc może właśnie te organizmy mechaniczne posiądą zdolność odczuwania emocji.
Miłość to siła?
Tak, no niewątpliwie, największa.
O czym marzysz?
Żeby wszystkim dobrze było, żeby nigdy nikomu źle nie było. <laughs> No marzę o tym, żeby no, prostych rzeczach chyba, takich, o których każdy marzy, no nie wiem, żeby mój syn był zdrowy i szczęśliwy, wiesz. Żeby moi bliscy, najbliżsi byli zdrowi i szczęśliwi. Żebyśmy, wiesz, no takim, żebym ja był zdrowy i szczęśliwy, to na takim najbliższym, że tak powiem, polu, a wiesz, tak dla świata, no to marzę o tym, żebyśmy przestali, wiesz, wojować i umieli współpracować ze sobą, wiesz, i powstrzymali, wiesz, płonięcie naszego domu, no. No ale to takie są, wiesz, naiwne marzenia, no ale o czym, wiesz, marzyć, no.
To proste, ale też takie piękne marzenia.
Takie, wiesz, no mogę tutaj coś ściemniać, wymyślać jakieś, wiesz, że chciałbym tam to czy tamto, ale tak naprawdę, jak, wiesz, zapytam się szczerze przed lustrem, o czym bym marzył, to właśnie o tym, bo wiesz, no ja mam wszystko tak naprawdę. Mogę sobie tworzyć swoją rzeczywistość dookoła, mogę pisać piosenki, mam ludzi, z którymi mogę je pośpiewać. Czego chcieć więcej, wiesz, jakby to mam wszystkie narzędzia w ręku, żeby sobie ten świat, wiesz, jeszcze, nie wiem, poszerzać, upiększać, skręcać w lewo, w prawo. Więc tak naprawdę Zdrowia, wiesz, marzę o tym, żebym był jak najdłużej zdrowy i żeby moi bliscy też byli zdrowi. Zupełnie, wiesz, chyba się postarzałem, wiesz, jak to u cioci na imieninach. Zdrowia, szczęścia, wiesz, te wszystkie rzeczy, nie? No ale tak naprawdę to o to chodzi, no.
Na koniec powiedz proszę, czego mogę Ci życzyć.
Ach, żebym grał do 80 i piękne koncerty. Począwszy od tych w listopadzie i w grudniu, na które was bardzo serdecznie zapraszam.
Dokładnie tego Ci życzę i bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dzięki serdeczne.